Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie, nazywam się Anna Bałuta i mam przyjemność nagrywać dla Was ten oto filmik na zaproszenie filii numer osiem Miejskiej Biblioteki Publicznej we Włocławku, za co bardzo, bardzo serdecznie Paniom pracującym w bibliotece dziękuję. Czuję się wyróżniona i zaszczycona, że właśnie do mnie Państwo skierowaliście swoje słowa. Dlaczego tutaj jestem? Ponieważ w najbliższym czasie obchodzimy Światowy Dzień Seniora i jest to dość ważny dzień, myślę, szczególnie wziąwszy pod uwagę to, jak ważną rolę w naszym życiu odgrywają osoby właśnie w jesieni życia. Zostałam również poproszona o nagranie tego filmiku, ponieważ w mojej twórczości chciałabym nadmienić, że jestem blogerką, jestem autorką trzech książek, tutaj prezentuję dwie, moje najnowsze. W związku z tym też chciałabym powiedzieć też, jak w mojej twórczości ważna jest sylwetka seniora. W moich opowiadaniach, które wcześniej wydałam, również podejmuję tematykę osób starszych, ich roli w naszym życiu oraz tego, jak oni w tym życiu się czują, jak funkcjonują. Czasami są to opowiadania pełne ciepła, pełne radości, pełne szczęścia, ponieważ są to osoby, które są spełnione. Czasami jednak są to również sylwetki pełne żalu, pełne goryczy, ponieważ być może nie do końca są zadowolone ze swojego życia i zapewne e, chciałyby coś zmienić, może trochę im brak odwagi. Ja natomiast w moich książkach skupiłam się na jednej seniorce. E, tych gwiazd w <laughs> obsadzie moich powieści jest nieco więcej i osób w podeszłym wieku także, jednak to właśnie jedna z bohaterek tutaj, myślę, skradnie Państwa serce, ponieważ jest ona może nie tyle główną postacią, ale jest postacią magnetyczną, taką, która przyciąga. Jest to babcia Irenka. Jest to babcia mojej głównej bohaterki, Ilony, do której to Ilona, bez względu na to, co dzieje się w jej życiu, zawsze się zwraca, z, po prostu prosi ją o pomoc, albo po prostu czasami chce się do niej przytulić, chce przyjść do niej do domu, usiąść, usiąść w kuchni przy stole, ponieważ to kuchnia zawsze jest tym miejscem centralnym, gdzie babcia Irenka urzęduje i tam po prostu naładować baterię. Babcia Irenka jest osobą Szalenie tajemniczą, bym powiedziała, chociaż w pierwszej części mojej książki, w listach do Emki, być może nie do końca zdajemy sobie z tego sprawę. Jest to bardzo ciepła, bardzo dzielna i dziarska pani w podeszłym wieku, która służy radą oraz zawsze ciepłym posiłkiem. Nie tylko Ilonie, ale każdej osobie, która tylko minie próg ulicy Kwiatowej, ponieważ właśnie babcia Irenka wraz ze swoją córką przy takiej ulicy mieszka i myślę, że wybierając taką, a nie inną nazwę ulicy, chciałam podkreślić tą magię tego miejsca, że jest tam zawsze pięknie, jest tam zawsze kolorowo i jest to miejsce, taka jakby łąka, na którą można się udać i zaczerpnąć trochę świeżego powietrza, ale w takim przenośnym tego słowa znaczeniu. Pozwólcie Państwo, że ja nieco o tej Irence powiem Wam więcej i sięgnę do lektury. Babcia Irenka jest bardzo bystra. Ona świetnie obserwuje, jest osobą, która zawsze wyraża własne zdanie, a także jest szalonym, znaczy nie szalonym, jest bardzo dużym wsparciem, jest szalenie wspierająca, może tak to lepiej zabrzmi, jest szalenie wspierającą babcią. Akcja mojej powieści rozpoczyna się w momencie, kiedy główna bohaterka Ilona dowiaduje się nagle, że jest bardzo ciężko chora. A w związku z tym, że jest to choroba zakaźna, zaleca swoim najbliższym osobom również przebadanie się. Jak na to reaguje nasza babcia? Irenka. A co to zmieni, moja droga, czy ja jestem zdrowa, czy nie? Zapytała babcia. W moim wieku to już wszystko szwankuje, tu strzyka, tam boli, piecze, no co poradzić, Ilonko? Ale dobrze, dziecko, zbadam się dla twojego spokoju i na pewno coś wymyślimy. Babcia jak zwykle wszystko przyjęła ze spokojem, a potem wstała, jak gdyby nigdy nic, by zamieszać gotującą się zupę. Tak radziła sobie ze stresem. Gotowała. Od wczoraj nalepiła pierogów tyle, że do świąt starczy. Też się denerwuje, ale tego nie okazuje. Zajmuje ręce, żeby głowa była czysta. W sumie niezły patent. Ilona dopiero w tym momencie zdała sobie sprawę, że robi podobnie. Że gdy musi przytrawić jakąś sprawę, to najpierw pracuje rękoma. Gotuje jak dla wojska lub sprząta tak długo, aż wszystko lśni. Dopiero wtedy jest gotowa stawić czoła trudnościom. Niedaleko jednak pada jabłko od jabłoni. Więc widzimy, że nasza babcia, babcia Irenka jest yy, taką osobą, która doskonale wie, co robić w momencie, kiedy nadchodzą ciemne chmury. Wcześniej wspominałam, że miejsce, w którym babcia Ilonka y, mieszka, jest to kamienica przy ulicy Kwiatowej i jest to miejsce, do którego chce się wracać. Jest to taka swoista przystań. Warto też nadmienić, że babcia Irenka, i myślę, że Każdy senior stanowi właśnie dla młodszego pokolenia taki pomost między tym, co było kiedyś, a tym, co teraz. I właśnie do takiego pomostu, do takie miejsce chce się wracać. Babcia i mama zamieszkały razem przy Kwiatowej. Stworzyły tandem, w którym żyło im się wygodnie. Miały ze sobą wszelkie niesnaski na linii matka-córka. W obecnej relacji zamiast tego widać było czystą miłość. Najpierw to babcia pomagała mamie. Teraz to mama bardziej pomaga babci. Żyją w zgodnej symbiozie, a nawet jak się pokłócą, to każda ma swój pokój, w którym na chwilę może się schować. Kobiety gorąco witały Ilonę już od progu, jak gdyby lata się nie widziały. Babcia, niegdyś dziarska i wysoka, dziś skurczona i malutka. Malała chyba z każdym dniem. W nieśmiertelnym niebieskim fartuchu w kwiatki, srebrnymi już włosami spiętymi w koczek, pochylona do przodu szła powoli, opowiadając o swoich kulinarnych dokonaniach. Krupniczku ci, dziecko, nagotowałam na cielęcinie. Z kaszą perłową, bo delikatna, krupnik pożywny, ale nie za tłusty. Akurat dla ciebie. Myj ręce i siadaj, zaraz ci naleję. Staruszka nadal traktowała wnuczkę jak małą dziewczynkę. Ilona posłusznie przywitała się z umywalką, po czym przywędrowała do kuchni. I jeszcze raz wyściskała i mamę, i babcię, a później usiadła przy stole. Poczuła głód, a już po chwili najstarsza mieszkanka Kwiatowej nalała jej solidną porcję parującej zupy. W końcu. Tak to właśnie na Kwiatowej jest. Jeżeli ktoś y, tam się pojawi, no nigdy nie wyjdzie stamtąd głodny. Wcześniej wspomniałam, że Kwiatowa jest takim y, bardzo magicznym miejscem, że jest to przystań. Muszę Państwu nadmienić y, tym osobom, które nie miały okazji y, jeszcze sięgnąć po moją książkę. Pierwsza część Listy do Emki, jak już sama nazwa wskazuje, jest to książka, w której pojawią się jakieś listy. I faktycznie nasza główna bohaterka, Ilona, postanawia w obliczu ciężkiej choroby takie listy pisać do swojej córki. I jednym z nich jest list dziesiąty pod tytułem Przystań. Droga Emilko, chciałabym umieć stworzyć Tobie taką przystań, do której będziesz mogła i chciała zawsze wracać. Taką właśnie, jaką mi stworzyły mama i babcia. Ja wiem, że tam są drzwi otwarte i dla mnie, i dla Ciebie. Mam nadzieję, że gdy mnie, mamy lub babci zabraknie, to znajdziesz kiedyś takie magiczne miejsce pełne spokoju. Przestrzeń, którą zawsze będziesz mogła docenić i która zawsze da Ci poczucie bezpieczeństwa. Sama świadomość, że gdzieś na świecie, czasem tak blisko jak Kwiatowa, jest takie miejsce, naprawdę dużo daje. Wiem, że nie każdy ma tak dobrze jak my z naszymi dziewczynami. Czasami zastanawiam się, czy one mają świadomość tego, jak wielkie to ma znaczenie. Będę chyba musiała je uświadomić i powtarzać im to jak najwięcej razy, by wiedziały, że nie tylko stworzyły taką przystań, ale też dzięki temu i ja czuję się wyróżniona. Ach, kochane kobietki.
To na tyle, jeśli chodzi o postać babci Irenki w pierwszej e, części mojej, no, powiedziałabym chyba minisagi, ponieważ e, w związku z tym, że celowo zakończyłam listy do Emki w takim, a nie innym momencie, no niejako byłam zmuszona, a także i bardzo gorąco namawiana przez czytelników, aby kontynuować losy mojej bohaterki, co też uczyniłam. Druga część, moja druga I, no temat, tytuł już jest nieco inny, ale też wskazuje na obecność listów. No bo moja droga, oczywiście w ten sposób najczęściej będziemy tytułować właśnie odbiorcę wiadomości. Jednak tym razem odbiorcą nie jest Emka. Odbiorcą jest ktoś, jest to kobieta, której imię zaczyna się na literę I. Od razu powiem, że tych kobiet będzie więcej. Nie będzie to tylko jedna adresatka. Babcia Irenka cały czas jest obecna w życiu naszej Ilony. I babcia Irenka ma chyba jakiś szósty zmysł, bo doskonale wie, kiedy do swojej wnuczki zadzwonić. Doskonale wie, kiedy ta ma jakiś problem. Mało tego, ona od razu znajduje rozwiązanie. Już szukam. Mhm. Ok. A, to stąd ten błysk w oku. Od razu zauważyłam, że jesteś jakaś inna niż ostatnio. Opowiadaj, co to za znajomy. Babcia Irenka od razu przeszła do konkretów. Przygładziła włosy, poprawiła niebieską podomkę i usiadła wygodnie na krześle, zamieniając się w słuch. Jaki błysk, co też babcia opowiada. Ilona próbowała się bronić, ale jakoś nieudolnie jej to szło. A po prostu poszliśmy no, po egzaminach do baru. Byliśmy głodni, a że w barze na dole mieli tylko schaboszczaki i zebrało się tam pełno młodzieży. Wygodniej było gdzieś dalej sobie pójść. Przystojny? Wystrzeliła staruszka. Tym razem nie obchodziło jej, czy Ilonce smakowało, co jadła i w, w jakich lokalach. A że widać, że tak? Ilonka poddała się i uśmiechnęła. Oj, kochana, oczy ci się świecą jak dziecku, które chce lizaka. No mnie nie oszukasz. Babciu, to tylko kolega z pracy, doktor z mojej katedry. Miło się nawet rozmawiało w ciągu dnia, no i zaprosił mnie na herbatę. Nie wiem nawet, kiedy zleciały te trzy godziny. Babcia miała moc, która sprawiała, że Ilona czuła się przy niej jak mała dziewczynka. I bardzo dobrze, bo ja tu się o ciebie zamartwiam, tylko praca i praca. Emka już po świecie hula, a ty sama będziesz? Doskonale wiesz, babciu, dlaczego nie czuję się na siłach na kolejny związek. Ilona posmutniała. Dziecko, nie możesz siebie tak ciągle karać. Więcej nie zdradzę. Więc babcia Ilona, babcia Irena, nawet jeśli chodzi o um, spojrzenie na swoją wnuczkę, ona świetnie potrafi wyczytać już z wyrazu twarzy, co też się dzieje. Inna sytuacja.
Zaraz, o. Babcia zawsze wiedziała, kiedy zadzwonić, by przyłapać Ilonę na gorącym uczynku. Gdy była dzieckiem, to staruszka zawsze szóstym zmysłem czuła, że mała Ilonka wciągnęła pokryjomu jakiegoś cukierka albo coś nabroiła. O, i to jest wiadomość, powiedziała babcia. Wątróbka nie zając, nie ucieknie, dobro, drobiowa co prawda, ale skrzydeł już nie ma i poczeka tu na ciebie. Jutro nas odwiedzisz i opowiesz. Mam nadzieję, że towarzystwem będzie dzisiaj ten kolega, co ostatnio, a nie jakieś koleżanki. Ach, ta babcia już wszystko wyczuła. Tak. Boże, jak ja się cieszę, szykuj się tam, nie przeszkadzam. I chciała się rozłączyć. Nie, nie, babciu, nie przeszkadzasz, właśnie szukam w szafie czegoś, co bym mogła założyć i szczerze mówiąc, bladego pojęcia nie mam co, Ady Jemki nie ma, jestem w kropce. W sypialni znaczy się. Stoję rozdzia- z rozdziawioną buzią przed szafą i nie widzę tu ani jednej rzeczy, którą mogłabym założyć na grzbiet, a Bogdan będzie za godzinę. No klops, westchnęła Ilona głośno. Gdy kobieta nie wie, co założyć, to niech zakłada małą czarną. Klasyka zawsze się wybroni. Babcia wmig znalazła rozwiązanie. A ty masz taką sukienkę? Chuda w niej jesteś jak nie wiem wcale. No teraz taka moda. Zresztą lepiej być za chudym niż za grubym. Zawsze mi tu mój doktor powtarza. I ostatni fragment, ponieważ ja bym chciała Państwa zachęcić, <laughs> a nie zanudzić. Jest to sprawa naszej babci Irenki, ponieważ tak jak mówiłam, w pierwszej części babcia Irenka się pojawia, budujemy sobie z nią więź, ona otacza nas taką bardzo magiczną, ciepłą aurą, natomiast w drugiej części pokusiłam się o to, aby babcia Irenka stała się dla nas również postacią tajemniczą, taką studnią. Może nie tyle co studnią bez dna, ale studnią, która kryje w sobie wiele tajemnic. Oprócz wiedzy, doświadczenia życiowego, ponieważ to właśnie seniorom przecież zawdzięczamy tą wiedzę, te porady, to, że oni już tyle przeżyli i tyle o życiu wiedzą. Więc babcia nasza Irenka jest nie tylko skarbnicą wiedzy, ale i też taką skrzynką pełną tajemnic. Ilona nie wierzyła własnym oczom. Właśnie trzymała w ręku odręcznie napisany list. Co też tę babcię skłoniło, by na stare lata tak się uzewnętrzniać? Kobieta zgięła kartki i przytuliła je do piersi niczym skarb. Babcia, zapewne w tajemnicy przed mamą, otworzyła się przed Iloną, pisząc te listy. Ileż emocji musiało to ją kosztować. Co to za historia, skoro nigdy nikomu nie pisnęła nawet słówka. Kim był Staszek? Więcej nie zdradzę. A więc no, babcia Irenka ma również y, na kartach mojej książki do opowiedzenia swoją historię i mam nadzieję, że to sprawi, że będziecie Państwo również chcieli sięgnąć i po drugą część mojej powieści. Ja natomiast w obecnym momencie, kiedy za chwilę to będziecie Państwo świętować Światowy Dzień Seniora, chciałabym w pierwszych słowach podziękować Wam za to, że jesteście.
Bo Wy jesteście tym pomostem, o którym wcześniej mówiłam. Bez Was nie byłoby nas. To my czerpiemy z Waszej wiedzy, z Waszego doświadczenia. To my słuchamy i my uczymy się, jak to kiedyś było i dzięki temu no być może nie dajemy się zwariować i ten świat wygląda, jak wygląda. Zawsze to starsze pokolenie, tak wiecie, <laughs> palcem nas tutaj strofuje, ponieważ to młodsze pokolenie zawsze wie, jak się zachować, ale myślę, że później patrząc na te wzory właśnie dawane przez, przez osoby starsze, no, wiemy, jak to powinno być. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, chciałabym Państwu z okazji Waszego święta życzyć Wam zdrowia. Myślę, że przede wszystkim zdrowia, bo ono jest najważniejsze i ono daje Państwu siłę. A wiem, że we Włocławku grupa seniora jest naprawdę dziarska i bardzo aktywna, co mnie szalenie cieszy, że tak prężnie um, Państwo tam działacie, więc wysyłam moc pozdrowień i uścisków. Obok zdrowia życzę Państwu uśmiechu i pogody ducha, siły tej wewnętrznej i zewnętrznej oraz cierpliwości do nas młodszych, którzy popełniają błędy i nie zawsze chcą się na Państwa błędach uczyć, tylko wolą sobie na złość mamie odmrozić uszy. I tak po prostu po ludzku życzę Wam uśmiechu oraz takiego wewnętrznego spokoju i poczucia spełnienia. Bardzo Państwu dziękuję za wysłuchanie tego, co miałam do powiedzenia i serdecznie Państwa pozdrawiam.